So, tłusta pan pierwsza, ja?
Nie jestem tłusta!
So, so, gut. Gruba pan.
No nie!
Nie wiedziałem, że tutaj jest jezioro.
Czego sobie życzysz, piękny wojowniku?
Jeść!
Jeść?
Dziwisz się, jestem głodny. Pobiegałem na świeżym powietrzu i mam apetyt.
Słuchaj, grubasie, myślisz, że będę dla ciebie gotowała?
Jedzenie to prawdziwa rozkosz. O nie, żadnych takich świństw.
Nektar i ambrozja to świństwo? Przecież to jest pokarm bogów!
Nie ma dzików i chcecie, żebym pozostał tu na zawsze? Co to, to nie! Uwielbiam dziczyznę, jest pyszna. Chcę dzika.
Jazda, wynoś się!
O, o, Asterixie!
Ci ludzie dziwnie się zachowują na Teutatesa.
Wyszli z domu, który czyni szalonym.
Dom, który czyni szalonym?
Tak.
Nie ma sensu iść dalej. Tutaj będzie nam dobrze.